Taki całkiem tłumik się zrobił.
Ale zobacz, młodych to w ogóle nie ma.
Nie, wszystko nasze.
Kilka osób.
O, będą się czołgać, czy nie myślisz? <laughs> O, drugi! Dobra, już damy radę na kuckach. Powodzenia, powodzenia. Hmm. Torba Armani, ale w stanie agonalnym. Na razie jakaś kiszka.
Tu widzę coś całkiem, całkiem ciekawego. Bluza Adidasa. Krój ma taki, trochę bym powiedziała z lat dziewięćdziesiątych. Szeroki taki rękawek. Ogólnie cała jest duża. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć złotych. Myślę, że przemyślimy, nie jest to tanio, nie jest też drogo jak na taką bluzę. Widzę coś na manekinie. Razu. Koszula w smoki za złotych dwadzieścia. Przemyślimy na pewno.
Wiktoria wypełnia koszyk. Ciekawe, jak idzie Danielowi.
O! Ładna rzecz, to będzie perfumetka chyba. Wygląda naprawdę wow. Bierzemy. Ta torba to tak zwana perfumetka, czyli dodatek do perfum, kosmetyków, który jest z reguły nie na sprzedaż, ale zwracając uwagę na to, że tutaj jest haftowane duże logo, więc jest coś warta, tylko nie wszędzie to można sprzedać.
Szczerze mówiąc, wygląda, jakby była z nowej kolekcji.
Mhm.
Jakiś taki, wiesz, na lato. Jednak nie oszukujmy się, jest to gratis. Na platformach sprzedażowych nie zawsze można wystawić taką torebkę. Ale my mamy swoje miejsca, gdzie my to sprzedamy.
Za ładną kasę.